Witam i pozdrawiam bardzo serdecznie. Dziękuję Ci za to, że jesteś, za to, że słuchasz. Zapraszam Cię do komentowania. Zostaw ślad po sobie na moim kanale Artur Dąbrowski Info. No to ruszamy. Trzy stacje zamętu. Rzym, Ravensburg i Jasna Góra o miłości, która nie kłamie. To nie jest zapowiedź. To już się wydarzyło. We Włoszech dobiegła końca droga synodalna. Po 4 latach słuchania, procesów i rozeznawania zatwierdzono dokument, który ma, jak twierdzą jego autorzy, odnowić Kościół. W Niemczech, w małej wspólnocie pod Ravensburgiem, działa Kościół Błogosławieństw, gdzie każdy, kto poprosi, otrzyma błogosławieństwo. Bez rozróżnień, bez ograniczeń, bez pytań o obiektywną prawdę uczynków. W Polsce, na Jasnej Górze, Narodowym Sanktuarium, udzielono komunii w atmosferze medialnej narracji, uznania tożsamości po tranzycji, tak jakby Eucharystia miała legitymizować ontologiczną zmianę płci. Ten odcinek, powiem jasno, nie jest przeciwko ludziom. Ten odcinek jest za człowiekiem w prawdzie. Jest przeciwko nieporządkowi znaczeń, który rani duszę, miesza sumienia i oczywiście rozmywa Ewangelię. Dziś wyruszamy w podróż. Rzym, Ravensburg i Jasna Góra. Trzy stacje, jeden wektor, jeden wspólny mianownik. Miłość bez prawdy staje się karykaturą miłosierdzia. We Włoszech powiedziano, to mapa. Mapa przebudowy Kościoła na język współczesnego świata. W dokumencie w różnych licznych wersjach mówi się o 75 czy też 124 propozycjach, procesie kapilarnym, o setkach konsultacji. Te słowa robią wrażenie. Pokój, rozbrojenie, sprawiedliwość naprawcza, finanse etyczne, ekumenizm, dialog międzyreligijny, towarzyszenie, inkluzja, empatia. Wszystko brzmi pięknie. Dopóki nie usłyszysz, czego nie słychać. Nie słychać nawrócenia, łaski, ascezy, walki duchowej, grzechu. Zamiast tego przezwyciężanie postaw dyskryminacyjnych, promowanie uznania i wsparcia osób homoseksualnych i transseksualnych oraz ich rodziców, wspieranie dni organizowanych przez społeczeństwo obywatelskie przeciw homofobii i transfobii. To nie jest ubogacenie Ewangelii. To jest przesunięcie akcentu z teologii zbawienia do psychologii akceptacji. Zamiast nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, słyszysz? Włączajcie się i nie oceniajcie.
Powiesz mi zaraz, miłość bliźniego. Oczywiście. Kościół nie neguje miłości, Kościół ją definiuje. Miłość nie kłamie. Miłość nie wymazuje krzyża. Nie rezygnuje z prawdy o ciele i duszy, nie zamienia błogosławieństwa w pieczątkę aprobaty dla każdego stanu. Kiedy język dokumentu kościelnego kopiuje słownictwo programów społecznych, a nie Ewangelię, rodzi się zasadnicze pytanie: dokąd idziemy? Czy to jeszcze odnowa w Duchu Świętym? Czy to aggiornamento? Czy to odnowa w duchu świata? Nie dziwi więc zachwyt ojca Jamesa Martina. Od lat buduje on nową ortodoksję, ortodoksję emocji. W jego słowniku grzech bywa raną, nawrócenie akceptacją siebie, a miłosierdzie takim nieoceniającym towarzyszeniem. Dla niego włoski dokument to kolejny triumf teologii wzruszenia nad teologią krzyża. Ale Ewangelia nie jest opowieścią o samorealizacji. Ewangelia jest drogą zbawienia. Miłość z prawdą, łaska z pokutą, miłosierdzie z przykazaniami. I co dalej powiedzieć? Zanim Włochy postawiły kropkę, świat katolicki tak na serio przeniknął przecinek. Fiducia supplicans. Dokument, który mimo formalnych zabezpieczeń został odebrany jako przyzwolenie na błogosławienie par jednopłciowych. Mówiono nie liturgicznie, nie jak ślub, bez akceptacji związku, ale każdy, kto zna realne życie wspólnot, rozumiał. Otwiera się wyłom. W Afryce padło nie, w Europie Zachodniej ruszyło. Kardynał Robert Sarah nazwał Fiducia supplicans dokumentem teologicznie słabym, nieuzasadnionym, zagrażającym jedności Kościoła. Nie mówił tego youtuber z kanapy, tylko były prefekt Kongregacji do Spraw Kultu Bożego. I dodał coś ważnego. Błąd w znaku uderza w jedność. Bo liturgia i to, co wokół niej, nie jest prywatną ekspresją. To wyznanie wiary Kościoła. W tym świetle włoski finał synodalny staje się logiczną konsekwencją. Język świata przechodzi do duszpasterstwa, a duszpasterstwo koryguje sumienia. Najpierw mówisz inkluzyjność, potem towarzyszenie. Na końcu pytasz, po co nam w ogóle słowo grzech?
Wyobraź sobie świątynię. Kościół błogosławieństw. Przedstawicielka duszpasterska Angelika Böhm mówi: dlaczego miałabym odmówić komuś Bożego błogosławieństwa? I proponuje celebrację błogosławieństw dla każdego. Par po rozwodzie, w nowych związkach, dla rodzin zranionych, rozczarowanych Kościołem, a jeśli przyjdą dwie kobiety lub dwóch mężczyzn, nie zawaha się. Wzruszające. Tak. Niebezpieczne? Również. Bo Kościół zawsze błogosławi osobę, a nie błogosławi stanu, który obiektywnie sprzeciwia się prawu Bożemu. Nawet Fiducia supplicans przy wszystkich problemach próbowała zaznaczyć: żadnych rytów podobnych do ślubu, zero dwuznaczności aprobaty. Tymczasem formuła wszyscy zaproszeni produkuje komunikat. Kościół uznaje. Znak staje się pocieszeniem bez nawrócenia, rytuał terapią, liturgia emocjonalną aprobatą życia, jak jest. To nie jest więc coś, co powoduje więcej miłości. To jest po prostu mniej prawdy. A miłość bez prawdy przestaje leczyć człowieka. No i jest jeszcze jedna data, 4 października 2025 roku. Pielgrzymka z obrzeży Kościoła. Język zaproszenia, płacz ran, pragnienie bycia wysłuchanym, w pierwszej linii kamer deklaracja uznanej tożsamości po tranzycji i komunia święta udzielona tak, że wrażenie stało się faktem, Kościół uznał. Właśnie tutaj trzeba się na chwileczkę zatrzymać. Zatrzymać się na słowie, które niemodnie brzmi. Zgorszenie. Znacie takie słowo? To nie krzyk w internecie. To czyn publiczny, który popycha do błędu. Eucharystia jest publicznym znakiem. Jeśli spina się ją z narracją sprzeczną z antropologią chrześcijańską, znak komunikuje coś, czego Kościół nie może komunikować. Akceptacji błędu jako prawdy. Kościół broni sakramentu z dwóch stron. Kodeks prawa kanonicznego, kanon 916, mówi o odpowiedzialności sumienia przyjmującego, spowiedź, jeśli jest grzech ciężki. Kanon 915 mówi o odpowiedzialności szafarza. Nie dopuszczać tych, którzy uparcie trwają w jawnym grzechu ciężkim. Te normy nie biją się ze sobą, one się uzupełniają. Chronią świętość znaku i maluczkich, dla których liturgia jest tak na serio katechezą na żywo.
Wreszcie, żeby wejść głębiej, dokument Dignitas Infinita z 2 kwietnia 2024 roku. Płeć i gender można rozróżniać, ale nie rozdzielać. Odrzucić próby zaciemniania różnicy płci. Rzeczywistość stworzona nas uprzedza, przyjmujemy ją jako dar. To magisterium zatwierdzone przez papieża. Kościół uznaje godność osoby po tranzycji zawsze. Człowiek pozostaje osobą, lecz nie uznaje tezy, że płeć jest dowolnym konstruktem, którym można zalegitymizować Eucharystią. Miłość tak, legitymizacja błędu zawsze nie. Oto takie mechanizmy zmian. To taki język, który zmienia doktrynę bokiem. Jest dydaktyczny, klarowny i schematyczny. Oto takie pewne cztery kroki zmian. Te mechanizmy zmian przedstawiają się następująco. Krok pierwszy. Zmieniasz słowa. Z grzechu robisz ranę, z nawrócenia akceptację, z łaski doświadczenie. Jeszcze raz. Zamieniasz słowa. Z grzechu robisz ranę, z nawrócenia akceptację, z łaski doświadczenie. Przesuwasz praktykę. Błogosławimy wszystkim. Nikt nie może czuć się wykluczony. Trzeci krok. Wygładzasz sumienia. Skoro Kościół błogosławi, to znaczy uznaje. I wreszcie krok czwarty. Ustala się nowa norma. Nawet jeśli mówisz, że doktryna się nie zmieniła, faktycznie ją zmieniłeś przez język i znak. Co tak działa? Tak działa modernizm. Nie frontem, tylko bokiem. Nie definicją, tylko praktyką. Najpierw język, potem rytuał, no i w końcu sumienia. Jezuici i taka nowa ortodoksja. Ojciec James Martins. Rozpoznawalny, ugodowy, miły i niezwykle skuteczny. Jego tak zwana nowa ortodoksja stawia relację nad prawdą, towarzyszenie nad nawróceniem, akceptację nad ascezą. Nie chodzi o to, że jego słowa są ciepłe. Chodzi o to, że wypychają krzyż z centrum. Kiedyś Fiducia supplicans otworzyła wyłom. Martin i środowiska myślące podobnie odczytały to jako symboliczny przełom. Włoski dokument synodalny dostarczył języka. Procesy, wrażliwość, inkluzyjność czy inkluzja, walka z dyskryminacją.
Problem nie polega na tym, że Kościół ma mało empatii. Problem polega na tym, że empatia bez prawdy staje się karykaturą miłosierdzia. A sam zakon? Jezuici? Kiedyś żołnierze Chrystusa, misjonarze rozumu. Dziś w wielu miejscach stają się inżynierami narracji. Zamiast ad maiorem Dei gloriam brzmi to zupełnie inaczej. Ad maiorem mundi approbationem. To nie jest atak, to jest diagnoza. Dietrich von Hildebrand, taki strażnik, prorok, ostrzegał przed dwoma zjawiskami. Koniem trojańskim wprowadzonym do miasta Boga. Mówił o tym, że gdy język i estetyka, chcąc uczynić wiarę strawniejszą, zacznie się to wszystko wcielać w życie, zacznie się to zmieniać. Wprowadzają ją tylnymi drzwiami. Tylnymi drzwiami i to wywołuje błąd w świadomości wielu ludzi. To jest pierwsza kwestia. A druga to jest letarg strażników. Biskupów, którzy w obliczu błędu nie używają autorytetu, by bronić depozytu wiary. Boją się mediów, boją się krzyku, boją się etykiet. Dziś ten letarg widzimy w Rzymie, w języku dokumentów, w Niemczech, w codziennych praktykach błogosławieństw, w Polsce, w publicznych znakach bez świadomości, czym jest zgorszenie. I dlatego kardynał Sarah jest jak budzik, bo mówi, to zagraża jedności Kościoła. Jedność to nie wspólny uśmiech do kamery i zrobienie sobie selfie. Jedność to wspólnie wyznawana prawda. I wreszcie taki twardy kompas, co Kościół naprawdę mówi w takich 5 punktach. Osoba zawsze godna, zawsze, zero pogardy, konkretna pomoc, delikatny język, ale godność osoby nie równa się aprobata każdego czynu czy stanu. Antropologia, po drugie, nienegocjowalna, odróżniać, nie rozdzielać, odrzucić zaciemnianie różnicy płci, przyjąć dar stworzenia. To jest magisterium. Mężczyzną i niewiastą stworzył ich. Eucharystia Święta, msza, kanon 916 mówi o sumieniu przyjmującego. Kanon 915 mówi o odpowiedzialności szafarza. To jest ta ochrona świętości Boga i maluczkich klęczących przed Bogiem, przyjmujących Go w Komunii Świętej.
Błogosławieństwo nie pieczątka. Błogosławimy osoby, nie stany sprzeczne z prawem Bożym. Nawet Fiducia supplicans formalnie wyklucza ceremonie ślubnopodobne i wszelką dwuznaczność aprobaty. Prawo świeckich do głosu, mówi o tym również kodeks prawa kanonicznego. Masz prawo i czasem obowiązek powiedzieć pasterzom prawdę, z szacunkiem oczywiście dla wiary, dla stanu biskupiego, kapłańskiego i oczywiście dla dobra wspólnego. Trzy kraje, a w zasadzie jeden mianownik. Włochy, zatwierdzony dokument synodalny. Język, pokój, rozbrojenie, inkluzja, dialog i normalizacja słownika, w którym grzech znika pod kocem empatii. Niemcy, formuła wszyscy zaproszeni, błogosławienie wszystkiego, rytuał jako terapia, znak bezprawdy. Polska, Jasna Góra, komunia w oprawie kamer i narracji, uznania tożsamości. Znak komunikuje coś, czego Kościół nie może komunikować. Aprobaty błędu jako prawdy. Wspólny mianownik? Antropologia bez ciała, miłosierdzie bez prawdy, liturgia bez kręgosłupa. Co zrobić? Taki, powiedzmy sobie, praktyczny niezbędnik. Katecheza dla dorosłych o błogosławieństwie. Komu, czemu i po co. Różnica między prośbą o łaskę a prośbą o potwierdzenie. Wytyczne są ważne w tej materii, o których mówi kodeks prawa kanonicznego. Uczmy, informujmy o roztropności, rozmowie, o unikaniu zgorszenia, o szacunku dla osoby i o jasnej ochronie znaku Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie. Wreszcie formacja duchownych i świeckich. Na serio, nie jako ulotka, nie jako jakiś kazus studencki. I wreszcie komunikacja w czasie kryzysu. I język, którym się posługujemy, on musi być językiem bez mgły, zero dwuznacznych formułek w oświadczeniach, bo słowa mają znaczenie. I ta realna pomoc zranionym, terapia, kierownictwo duchowe, wspólnoty wsparcia, bez mitów, bez pieczątek, nie mogą się one opierać na fałszu. I wreszcie odwaga pasterzy. Powiedzieć nie.
Cicho, bez jakiejś teatralności, ale wyraźnie, kiedy trzeba chronić sakrament i ludzkie sumienia. Rzym, Ravensburg, Jasna Góra. Trzy stacje jednej choroby epoki. Zastąpić objawienie empatią, błogosławić bez nawrócenia, użyć komunii jako scenografii uznania. Powiem wprost. Miłość, która kłamie, nie leczy. Błogosławieństwo, które aprobuje błąd, nie błogosławi. Komunia, która gra rolę w spektaklu, nie uświęca. Dlatego wracamy do prostych zdań, które ocaliły Kościół nieraz. Osoba zawsze godna, prawda nigdy nie podlega negocjacji. Msza święta zawsze święta. Błogosławieństwo nigdy jako pieczątka na błędzie. Miłość zawsze z wezwaniem: idź i nie grzesz więcej. To już się wydarzyło. Teraz od naszej wierności zależy, czy stanie się normą. Ale ja zapraszam Was do rozmowy nie o emocjach przeciw prawdzie, ale o miłości, która nie kłamie, bo tylko taka miłość naprawdę ratuje.